Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest poniedziałek, 8 kwietnia. Dziś zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Święto pierwszej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj. Aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Francja. 27 marca odbył się briefing prasowy Konferencji Episkopatu Francji, podczas którego odczytany został raport dotyczący liczby ochrzczonych dorosłych. Dane można uznać za bardzo optymistyczne, bowiem według raportu w tegoroczną Wielką Sobotę w czasie liturgii wielkanocnej katolicką wiarę przyjęło aż 12 tysięcy osób, ponad 7 tysięcy dorosłych i 5 tysięcy młodzieńców. Liczba ta znacząco przewyższyła wynik zeszłoroczny, gdy w Wielką Sobotę chrzest przyjęło 5463 dorosłych. Tegoroczna liczba stanowi zatem około 32% wzrost względem roku 2023. Proboszcz jednej z parafii w Bordeaux, ksiądz Pierre-Alain Lejeune, skomentował sprawę w sposób następujący. W czasie, gdy nasz Kościół przeżywa bezprecedensowy kryzys, gdy wielu jest zaniepokojonych opustoszeniem kościołów i brakiem powołań, znikąd pojawia się prawdziwa fala nastolatków i dorosłych proszących o chrzest. Belgia i cała Unia Europejska. Przewodniczący Unijnej Komisji Spraw Wewnętrznych Parlamentu Europejskiego, pan Juan Fernando López Aguilar, udzielił wywiadu europarlamentarnej stacji telewizyjnej. W rozmowie lewicowy polityk związany z frakcją Postępowego Sojuszu Socjalistów i Demokratów pytany był o kwestię tzw. pakietu migracyjnego. Zdaniem pana Aguilara migracja nie jest żadnym kryzysem, a kraje, które twierdzą, że może ona zostać powstrzymana, myślą głupio, gdyż to nie stanie się nigdy. Hiszpan stwierdził ponadto, że stworzenie efektywnego systemu relokacji migrantów pozwoli na uzdrowienie europejskiej gospodarki, wzmocnienie bezpieczeństwa socjalnego oraz pomoże w, proszę cię mój drogi słuchaczu o uwagę, ekologizacji europejskiego społeczeństwa. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie, dawka. Dziś obchodzimy święto Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Obchodzone jest one zwykle 25 marca. W tym roku tego dnia przypadał Wielki Poniedziałek, dlatego święto Zwiastowania przesunięte zostało na pierwszy dzień po oktawie Wielkanocy, czyli dziś.
Święto to przypomina o cudownym objawieniu się przez Archanioła Gabriela Najświętszej Maryi Pannie i oznajmieniu jej o rychłym poczęciu i narodzeniu Zbawiciela świata. Święto to najpierw obchodzone było na wschodzie. Już w IV wieku w Jerozolimie powstała bazylika Zwiastowania. W Kościele Rzymskim święto to obecne jest prawdopodobnie dzięki papieżowi Grzegorzowi Wielkiemu i obchodzono je najpierw jako święto pańskie, a z biegiem czasu jako święto maryjne. Święto Zwiastowania związane jest z dwoma znanymi każdemu katolikowi modlitwami. Pozdrowieniem anielskim, czyli Zdrowaś Mario, Ave Maria, stanowiącym trzon modlitwy różańcowej, oraz modlitwą Anioł Pański. Watykan. Jak informują katolickie media, pod koniec marca na portalu watykańskiej gazety L'Osservatore Romano opublikowano dość osobliwy artykuł. Autorem tekstu jest ordynariusz diecezji Cassano al Ionio, biskup Francesco Savino, i stanowi on przedmowę do skandalicznej prohomoseksualnej książki pod tytułem Droga krzyżowa gejowskiego chłopaka. Autorem książki jest pan Luigi Testa, zadeklarowany gej i wykładowca prawa na jednym z uniwersytetów. W tekście w L'Osservatore Romano włoski biskup jednoznacznie usprawiedliwia ideologię LGBTQ i wszystkie inne literki. W skandalicznej przedmowie czytamy: Mamy o wiele głębiej rozwijające się rozumienie seksualności, które jest bogatsze, bardziej wolne i bardziej otwarte niż to, które miało tradycyjne społeczeństwo. Hierarcha na łamach, przypomnijmy, watykańskiego periodyku stwierdził ponadto, że Kościół będzie inkluzywny albo nie będzie go wcale. To była sprawka czwarta, a po niej reklama, dziś reklama inicjatywy. Uwagi warta. Prawdopodobnie już w czwartek odbędzie się pierwsze czytanie ustaw stanowiących śmiertelne zagrożenie dla tysięcy polskich dzieci. Może, mój drogi słuchaczu, zechciałbyś przyłączyć się do akcji polegającej na wykonaniu telefonu do posłów z twojego regionu lub napisaniu do nich maila, w którym zaapelowałbyś do ich sumień. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, jesteśmy wezwani do obrony życia nienarodzonych. Musimy spróbować choć wywrzeć nacisk na posłów wszystkich klubów parlamentarnych i zachęcić ich do głosowania przeciwko projektom wymierzonym wprost w życie nienarodzonych. Zespół Sprawek Okiem Katolika sugeruje, że być może najbardziej taktyczne będą telefony i maile do posłów Trzeciej Drogi. Z pewnością przynajmniej niektórzy z nich mogą teraz walczyć z konfliktem sumienia. Spróbujmy więc razem przemówić do ich serc.
Apelujmy do sumień wszystkich naszych przedstawicieli, przypominając im o konstytucyjnej gwarancji prawa do życia. Wzory pism i adresy kontaktowe do posłów znajdziesz, mój drogi słuchaczu, w linku w opisie tego nagrania. Dodatkowo, jeżeli zechcesz, napisz w komentarzu, do kogo zadzwoniłeś lub napisałeś. Będziemy uważnie czytać wszystkie komentarze. Na adres mailowy redakcja@sprawki.pl możesz wysłać odpowiedź, którą uzyskałeś od jakiegoś posła. Postaramy się opublikować te wypowiedzi w kolejnych materiałach. Przypominam też o przyszłotygodniowych warszawskich marszach w obronie życia. W środę 11 kwietnia o 16 spod pomniku Kopernika oraz w niedzielę 14 kwietnia Narodowy Marsz dla Życia i Rodziny, 12:30, Plac Zamkowy w Warszawie. Szwajcaria. 20 marca opublikowany został najnowszy komunikat Światowej Organizacji Zdrowia. W wiadomości skierowanej do przywódców wszystkich państw świata organizacja wezwała do przyspieszonego postępu w przyjęciu tzw. traktatu pandemicznego. Dokument ten ma zapewnić przekazanie WHO znacznych kompetencji zarządczych w kwestii polityki zdrowotnej w przypadku kolejnej tzw. pandemii oraz w kwestii dystrybucji leków. W piśmie WHO czytamy: Tylko silny światowy pakt na rzecz walki z pandemiami może uchronić przyszłe pokolenia przed powtórką kryzysu związanego z COVID-19, który doprowadził do milionów ofiar śmiertelnych i spowodował powszechne zniszczenia społeczne i gospodarcze. Traktat, który w rzeczywistości zmierza do przekazania globalistom władzy nad polityką zdrowotną, ma zostać przyjęty podczas corocznego Światowego Zgromadzenia Zdrowia, które odbędzie się w maju. Następnie ma przez sygnatariuszy dokumentu zostać ratyfikowany. Szkocja. W czwartek 28 marca szkoccy parlamentarzyści rozpoczęli pierwsze prace nad projektem ustawy legalizującej eutanazję. Na mocy nowej ustawy, którą szkocki rząd planuje przyjąć zimą, wspomagane samobójstwo byłoby możliwe dla nieuleczalnie chorych pod warunkiem ukończenia przez nich 16 roku życia, zamieszkiwania w Szkocji od co najmniej roku oraz możliwości samodzielnego przyjęcia substancji skutkujących śmiercią. Dodatkowo zainteresowani eutanazją zostaną przed tak zwanym zabiegiem zbadani pod względem zdolności do podjęcia takiej decyzji przez dwóch psychiatrów. Szkoccy politycy po raz trzeci w ciągu ostatnich 15 lat będą rozpatrywać projekt legalizujący eutanazję. Aktualne sondaże wskazują, że ma on poparcie ponad 75% Szkotów. Rządząca Szkocka Partia Narodowa zapowiedziała, że w głosowaniu nad projektem nie będzie obowiązywała dyscyplina partyjna. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka.
Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część druga. Człowiek wyszedł od Boga i powinien wrócić do Boga. Rozdział drugi. Szczegółowy opis powrotu człowieka do Boga. Kontynuacja punktu 24. Grzechy, poprzez które oszukujemy bliźniego lub wykorzystujemy go. Oszustwo i lichwa. Czym jest grzech lichwy? Jest aktem niesprawiedliwości polegającym na tym, że nadużywa się faktu, że ktoś potrzebuje pieniędzy, przy czym potrzebuje ich na życie i jest to spowodowane koniecznością chwili i pożycza mu się je albo inną wartościową rzecz, jednocześnie każąc mu zwrócić te pieniądze lub rzecz w określonym momencie z naddatkiem, który ma charakter odsetek albo ceny użycia. Czy lichwa jest tym samym, co pożyczka na procent? Nie, choć każda lichwa jest pożyczką na procent, to nie każda pożyczka na procent jest lichwą. Dlaczego pożyczkę na procent odróżnia się od lichwy? Pożyczka na procent różni się od lichwy, dlatego że uważa się obecnie za godziwe, ze względu na okoliczności społeczne i ekonomiczne, iż pieniądze mogą być uważane za rzecz, która przynosi zyski. Co jest potrzebne do tego, by pożyczka na procent była dozwolona i by nie było ryzyka, że stanie się lichwą? Potrzebne są dwie rzeczy. Po pierwsze, odsetki nie mogą przekroczyć poziomu przewidzianego przez przepisy prawne, a po drugie, bogaci, którzy mają w nadmiarze dóbr, nie mogą być zbyt wymagający w stosunku do biednych ludzi, którzy pożyczają pieniądze nie dlatego, że chcą nimi obracać, ale dlatego, że potrzebują ich na zaspokojenie swoich potrzeb życiowych. Punkt 25. Części integralne sprawiedliwości, czynienie dobra i unikanie zła, wady im przeciwne, opuszczenie i przekroczenie. Jakie elementy są integralne dla cnoty sprawiedliwości, poza jej różnymi rodzajami, tak jak to widzieliśmy w przypadku roztropności? Są to dwie rzeczy: czynienie dobra i unikanie zła. Dlaczego te dwa elementy są integralne dla sprawiedliwości? Dlatego, że w przypadku innych cnót moralnych, jak męstwo i umiarkowanie, nie ma potrzeby takiego rozróżnienia, gdyż nieczynienie zła jest w nich tym samym, co czynienie dobra. Podczas gdy w przypadku sprawiedliwości czynienie dobra polega na sprawianiu, że dzięki naszym uczynkom króluje równość pomiędzy nami a naszymi bliźnimi, a nieczynienie zła na zaniechaniu działania, które mogłoby być przeciwne tej równości, jaka powinna panować pomiędzy nami i bliźnimi. Jak nazywa się grzech przeciwko obowiązkowi czynienia dobra? Nazywa się on zaniedbaniem. Jak nazywa się grzech przeciwko obowiązkowi unikania zła? Nazywa się on przekroczeniem. Który z tych dwóch grzechów jest cięższy?
Cięższy jest grzech przekroczenia, choć zaniedbanie także może mieć bardzo ciężki charakter. Przykładowo jest cięższym grzechem obrażenie kogoś niż nieokazanie mu należnego szacunku. Jednakże jeśli jest to bardzo wysoki zwierzchnik, cięższe będzie nieokazanie mu szacunku, szczególnie publicznie poprzez brak zewnętrznych gestów go wyrażających, niż lekka oznaka pogardy lub błahe raniące słowo w stosunku do osoby niewiele znaczącej w społeczeństwie. Cnoty pokrewne sprawiedliwości. Od tego miejsca zaczniemy jutro. Polska. We wtorek 26 marca doszło w Polsce do kolejnego aktu profanacji i ataku na tle religijnym. Tym razem zniszczona została niedawno odnowiona kapliczka ku czci Najświętszej Maryi Panny, położona w rejonie Czerwonej Góry w gminie Chęciny, nieopodal Kielc. Przed południem w pobliżu kapliczki zatrzymał się samochód. Wysiadł z niego 38-letni mężczyzna, który celowo przewracając figurę Matki Bożej zniszczył ją i natychmiast odjechał z miejsca zdarzenia. Służby zostały powiadomione przez świadka, który dokładnie opisał wydarzenie. Już następnego dnia sprawca został zatrzymany i prawdopodobnie postawiono mu zarzut obrazy uczuć religijnych oraz aktu wandalizmu. Rzecznik diecezji kieleckiej ksiądz Łukasz Zygmunt skomentował sprawę w sposób następujący. Kapliczka ta postawiona została przez mieszkańców w roku 1934. Przy figurce sprawowane były nabożeństwa majowe, poświęcenie pól. Wszyscy wierni darzyli to miejsce szczególną pobożnością. To bolesne i trudne doświadczenie. Ponownie Polska. W poniedziałek 25 marca w gmachu Ministerstwa Zdrowia odbyło się spotkanie, w którym udział wzięli Rzecznik Praw Pacjenta pan Bartłomiej Chmielowiec, przedstawiciele Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, urzędnicy Narodowego Funduszu Zdrowia oraz aktywistki aborcyjne z organizacji Aborcja Bez Granic. W czasie rozmów, których tematem były wytyczne dla lekarzy w sprawie aborcji w przypadku zagrożenia życia matki, doszło do burzliwej dyskusji. Przedstawiciele ginekologów i położników skrytykowali wytyczne Rzecznika Praw Pacjenta, by zrezygnować z wysyłania matek, które otrzymają skierowanie na aborcję od psychiatry, na badania i terapię, ale by od razu dokonać morderstwa nienarodzonego dziecka. Rzecznikowi wtórowały w tym aborcyjne aktywistki, które zwróciły uwagę na dotąd nieścigany proceder płatnego wystawiania skierowań na aborcję od lekarza psychiatry przez internet. Ginekolodzy i położnicy wskazali ponadto, że lekarze nie mają obowiązku wierzyć na słowo pacjentce, która przychodzi do nich ze skierowaniem potencjalnie zakupionym w sieci. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka.
Wychodzenie Kościoła z kryzysu, w którym obecnie się zajmuje, prawdopodobnie wymagało będzie bardzo wielu czynników. Przede wszystkim oczywiście interwencji nadprzyrodzonej Pana Boga, dużego cudu, ponieważ obecnie rządzący Kościołem moderniści niestety na wszystkich niemal frontach zapewnili sobie kontynuację obecnych trendów. Przede wszystkim obsadzając stanowiska kardynalskie ludźmi wręcz zakochanymi w modernizmie. Niezależnie jednak jak miałby przebiegać ten proces powrotu ogółu Kościoła do katolicyzmu i kiedy miałby nastąpić, na pewno pomóc w tym może już dziś pozyskiwanie zrozumienia, czym ów modernizm jest. Walczyć z kryzysem można między innymi obnażając modernizm, ponieważ jedną z najsilniejszych broni modernistów jest rozległość i pewna nieuchwytność tej herezji. Naprawdę nie trudno dziś znaleźć kapłana, nie mówiąc o osobie świeckiej, który najzwyczajniej nie rozumie różnic pomiędzy modernizmem a katolicyzmem, przez co na przykład tzw. tradycjonalistów uważa za niezrozumiałych krzykaczy. Każdy jeden umysł zaczynający odróżniać zdrową naukę od herezji stanowi wymierny krok w kierunku wypędzenia błędu z Kościoła, nawet jeżeli miałoby to nastąpić za 500 lat. Czym zatem jest modernizm? Jest jasnym, że w temacie, któremu poświęcono grube książki, trudno jest poczynić postępy w rozumieniu za pomocą krótkiej podcastowej rozprawki osoby świeckiej, ale myślę i poddaję tę myśl pod ocenę, że nie jest konieczne, żeby każdy katolik usiłował posiąść całą wiedzę na temat bardzo szerokiego systemu błędów, jakim jest modernizm. Pełną wiedzę niech posiadają ci, którzy są jakoś powołani do takich wysiłków. Czy reszcie wiernych nie wystarczy znajomość głównie tych błędów modernizmu, które wpływają konkretnie na ich rozumienie katolicyzmu i ich wiarę? Chciałbym zaproponować następujący sposób wyłapywania modernistycznych błędów w naszym rozumieniu wiary i poddaję ten sposób pod Twoją, mój drogi słuchaczu, ocenę. Może zamiast usiłować ogarnąć rozumem cały modernizm, warto podejść do tego od drugiej strony, poznawać zdrową naukę i gdy tylko poczujemy rozumowy zgrzyt, oj nie, jakie to archaiczne, może kiedyś tak wierzono, ale dziś nie naucza się już w ten sposób. Czy właśnie w tym momencie nie trafiliśmy precyzyjnie w miejsce w naszym rozumieniu wiary, które najprawdopodobniej zostało zainfekowane przez modernizm? I czy dokładnie tego błędu nie warto wyłapać, zrozumieć i się go pozbyć? Podam kilka możliwości takich zgrzytów, ale proszę traktować to jedynie jako pewne naprowadzenie. 1. Czy przyjmuję dużą rolę subiektywizmu w rozumieniu religii? Wiecie, do mnie Pan Bóg mówi to, a do mnie mówi to. Ja rozumiem rzeczy tak, ale ty możesz rozumieć je tak. Każdy jest przecież inny.
2. Czy na Biblię naprawdę patrzymy jak na Słowo Boże? Czy może gdzieś tam z tyłu głowy dopuszczamy spojrzenie protestanckie? Choć oczywiście mądra, na pewno chociaż w części jest efektem weny pisarzy z dawnych wieków. 3. Czy oddzielam w głowie sprawy nadprzyrodzone od sprawy ziemskich, jakby należały do zupełnie innego świata? Na przykład Chrystus jest królem wszechświata, ale przecież nie królem polityki, królem ekonomii, królem stosunków społecznych, królem naszego państwa. 4. Czy o sprawach wiary myślę raczej w sposób symboliczny i doznaniowy niż realny? Na przykład, czy jest dla mnie jasne, że po 3 dniach od złożenia prawdziwego, fizycznego, martwego ciała do grobu, ludzka część natury Chrystusa zmartwychwstała i była widzialna przez konkretnych, żywych ludzi? Czy może gdzieś w mojej wyobraźni jest to raczej taka piękna historia, która od wieków już napełnia ludzkie serca nadzieją i miłością, a czy to były fakty, czy raczej symbole, mniejsza o to. I 6. Czy wiarę uważam za prawdziwe, rozumowe uznanie prawdy? Czy może wciąż, jak chyba absolutną większość z nas nauczano, jakoś łączę je ze swoimi uczuciami, porywami serca, takim powiedzmy nastawieniem tu, gdzieś w klatce piersiowej? To tylko niektóre pola, na których mogą pojawić się owe zgrzyty. U mnie się pojawiały i nadal się pojawiają. A jeszcze niespełna 60 lat temu każdy kapłan musiał składać przysięgę, że nie wierzy w żadną z tych modernistycznych głupot. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu papieże walczyli o każdą pędź ziemi, by błędy te nie wchodziły do kościoła. Cugli niestety popuścił papież Jan XXIII, choć usilnie ostrzegano go, że jest to pewna droga do nieszczęścia. Dopiero kilkadziesiąt lat temu modernizm wdarł się do przestrzeni kościelnej. Owoce tego widać dziś coraz wyraźniej, a odwracanie tego procesu zacząć się może, mój drogi słuchaczu, od ciebie i ode mnie, jeśli te miny w swoim własnym rozumieniu wiary katolickiej jedną po drugiej będziemy rozbrajać. A zatem słuchajmy tradycyjnych kazań i czytajmy lektury katolickie sprzed Soboru Watykańskiego II. Mój drogi słuchaczu, z całego serca życzę Ci powodzenia i odwagi. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej 5-wyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że w niedzielę 14 kwietnia zostanie odprawiona kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów tej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia i całego tygodnia. Najświętsza Panno Maryjo, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.